Cześć, w tym odcinku pokażę Ci, jak przygotować wędzoną pierś z kurczaka. Mam tutaj 4 kawałki, są to takie połówki. Dwie składają się w sumie na jedną całą pierś. W sumie te 4 ważą nieco ponad kilogram. Po zakupie moje mięso moczyło się przez 6 godzin. Co 2 godziny zmieniałem wodę, potem opłukałem, no i finalnie znalazło się ono tutaj na desce. Za chwilę je sobie obejrzymy i jeżeli są jakieś dziwne, nieapetyczne rzeczy, błony, no to to po prostu usuniemy. O co chodzi? Będę starał się wykrawać jakieś różne dziwne rzeczy, nie za bardzo apetyczne, typu tutaj takie coś, tak żebym miał po prostu ładne kawałki mięsa, bez jakichś nieapetycznych rzeczy, które później pewnie i tak bym odrzucił. Mięso gotowe, także może już trafić do naczynia. Ja mam takie plastikowe naczynie. Najlepiej, żeby nie było ono za bardzo duże, bo jeżeli będzie duże, no to też wtedy będziemy musieli użyć więcej zalewy, ale oczywiście no, musi być ono na tyle duże, żeby nasze mięso, które przygotowujemy, swobodnie w nim się zmieściło. Mięso jest gotowe, teraz pora na zalewę. Ja już mam tutaj przygotowaną zalewę. Podam Wam proporcję na 1 litr wody. Także w garnku znajduje się 1 litr wody, no i ulubione przyprawy. Warto dodać do takiej zalewy. Liście laurowe, u mnie jest no taki jeden duży listek, także może powiedzmy 4-5 liści. Jeden ząbek czosnku przekrojony na 4, mała garstka ziela i mała garstka pieprzu. Do tego jest jeszcze tutaj sól, to jest jeszcze nierozmieszane. Także ja to sobie wymieszam. Wszystkie przyprawy oprócz soli gotowałem przez około 5 minut, tak było to podgotowywane. Następnie ostudziłem, no i finalnie, gdy woda jest już chłodna, trafiło to tutaj i dodałem sól. 80 gramów soli. Dobrze. Jest już wszystko wymieszane. Pora zalać nasze piersi z kurczaka zalewą.
No i fajnie, idealnie. Jeszcze tam trochę soli zostało. Dobrze. Mamy to. Co nieco ja sobie te piersi tutaj poruszam, tak żeby ewentualnie jakaś bańka powietrza, jeżeli tam się gdzieś znajduje, żeby po prostu wyszła. I co robimy teraz? Teraz mamy dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że odstawiamy to oczywiście pod przykryciem, tak żeby to mięso nam nie wypływało. Odstawiamy to do lodówki na 24 godziny. Druga opcja jest taka, że tą zalewą, która tutaj się znajduje, możemy to mięso naszprycować. Ja dwie piersi zrobię naszprycowane, dwie nie. Także strzykawka przygotowana z zalewą. Te piersi one nie są grube, także trzeba uważać, żeby nie przebić na wylot. No i oczywiście też nie ma co tego pchać za dużo, tej zalewy. Szczególnie tutaj końcówka, no to ona jest, tak jak widzicie, dość cienka. No i uwaga też na palce, żeby potem nie było zdziwienia. Dobra, jeszcze tutaj co nieco z drugiej strony. O, ja sobie tak to położę. I delikatnie jeszcze. No oczywiście mogłem też to zrobić na desce, ale tak też nie jest źle. Ta jest gotowa, biorę następną i za chwilę wracam. No i gotowe. Tak przygotowane mięso przyciskam i wstawiam do lodówki na 24 godziny. Są i nasze piersi po 24 godzinach, także można je już wyjąć z tej zalewy. Przyjrzyjmy się im co nieco. Tak jak widzisz, mięso zmieniło kolor. Widać, że jest zamarynowane. Ładnie to wygląda. Co teraz należy z tym zrobić? Zaczniemy od tego, że trzeba je opłukać pod bieżącą wodą. Następnie nadziejemy je na haki.
Także mięso wygląda ładnie. Ja tutaj pozbywam się przypraw, jeżeli jakieś przyprawy się przyczepią, chociaż wiecie, ono i tak zaraz będzie płukane, więc to wszystko odpadnie. A zalewa już nam nie będzie potrzebna, także można ją wylać. Piersi opłukane. Teraz pora je nadzieć. Mam tutaj haki wędzarnicze, także za chwilę nadzieję je. Nadziewam tutaj od tej grubej strony. Tutaj jeżeli nadziejecie za tą cienką stronę, no to może być niebezpieczeństwo, że po prostu mięso się przerwie. Także też nie z samego brzega, tylko nieco dalej. Wbijam hak, o mniej więcej coś takiego. Myślę, że będzie dobrze. Te haki wchodzą lekko. Bardzo fajne, kruche mięso. Ok, jest. I już mamy pierwsze gotowe. To samo z każdym następnym. Ok, piersi mam już przygotowane. Teraz przykładam je sobie do pojemnika, ponieważ muszę je wynieść w miejsce, gdzie będą one ociekały. Tak jak widzicie, one są po prostu mokre. Woda zostaje na ręku i właśnie tej wody chcemy się z tych kawałków mięsa pozbyć, ponieważ ona nie wpłynie dobrze na wędzenie. Także mięso do wędzenia musi być suche, nieważne jakie, czy to piersi, czy jakieś inne sztuki mięsa, musi być po prostu mięso suche. Dlatego zaczynamy teraz od zabiegu ociekania. Będzie to trwało, tak myślę, od 10 do 12 godzin, także ja sobie to zostawiam na noc. To akurat rano będę mógł zacząć wędzić. Także to teraz wieszam na hakach, niech sobie ocieka, a rano startujemy z obsuszaniem i już wędzimy. Pierś mam już gotową. Ona jest co prawda jeszcze miejscami delikatnie taka wilgotna, ale podczas suszenia tutaj wszystko ładnie zostanie zniwelowane. Zaraz to sobie porozkładam, tak żeby nic się nie stykało. Na moje piersi czekają już tutaj 4 nogi z kurczaka.
Wejdę sobie wyżej i za chwilę sobie ładnie to porozwieszam. Temperatura, w jakiej będę suszył, jest to 40 stopni. Do tego dodaję jeszcze wentylator. Obroty wentylatora na maksimum. Tutaj na dole sobie jeszcze otworzę. Sprawdzę, czy jest wszystko dobrze. Dyflektor na środku, na swoim miejscu. Tutaj jest kubek, w którym będą zbierały się skropliny z drzewa, także podstawiam go pod rurkę. Wewnątrz też wszystko gotowe. Także około godzinki czasu suszenia i przystępujemy do wędzenia. Przez ten czas mogę się zastanowić, jakiego drewna tutaj nasypię. Sprawdźmy, jak tam sytuacja w środku. Ładnie wszystko obeschło. Dobrze to wygląda. No to co, można przystąpić do wędzenia. Moje mięso jest już obsuszone. Także teraz wentylator mogę już wyłączyć. Zwiększę temperaturę. Będziemy wędzić w 65 stopniach. W dymogeneratorze zrębka Buk Olcha, taka neutralna, ładny złoty kolor. To zamykam, tu już sobie szykuję palnik, żeby to podpalić. Uruchamiamy generator dymu. Obroty na maksimum. Tutaj ładnie rośnie już temperatura. I podpalamy. Zrębki dużo nie sypałem, bo będziemy wędzić około 2-3 godziny. Zobaczymy, jak proces będzie przebiegał, ale bardziej skłaniam się do takich 3 godzin. Dobra, to jest to. Nie tak łatwo jedną ręką. O, tutaj jak widzicie leci już dym. Także zaczęliśmy wędzenie. Czas operacyjny 6:46. Także plus minus 3 godzinki i powinno być gotowe.
Po paru minutach, gdy mam już tutaj ładnie zrębkę rozżarzoną, zmniejszam sobie ilość podmuchu powietrza, tak żeby nie było go za dużo, bo to wiecie, też nie może być sam dym, tylko musi być wszystko w odpowiednich proporcjach. Także na spokojnie taki delikatny dymek niech sobie tam leci. Minęła nieco ponad godzina wędzenia. Zobaczmy, co tam mamy w środku, jak to wygląda w ogóle. No już widać, że mięso zaczyna łapać kolor, także całkiem sympatycznie zaczyna to wyglądać. Niech się wędzi. Sprawdźmy, jak sytuacja wygląda po drugiej godzinie wędzenia. No i piersi widzę też ładnie. Trzecia godzina wędzenia. Zobaczmy, jak tam piersi. O, widzę, że jest ładnie. Ładnego koloru dostały. Także jeszcze trochę niech sobie tutaj powiszą. Z 15-20 minut. Ja przez ten czas przygotowuję wodę do parzenia. Będziemy parzyć w temperaturze 80 stopni przez 20 minut. Ok. Grzałkę mogę już wyłączyć. To samo generator dymu wyłączam. Tutaj już sobie odłączam czujnik temperatury i za chwilę wyjmujemy. Już je zabieram. O. Tylko zobaczcie, jak one pięknie wyszły. Lecimy teraz je parzyć. Piersi są już w garnku. 80 stopni, 20 minut, wolny ogień, tak tylko żeby pilnować temperatury, która tutaj jest. No i powoli, powoli zbliżamy się do końca. Po sparzeniu moje piersi z powrotem lądują na haki i ja je sobie tutaj odnoszę do wędzarni, do wystudzenia. Oj, żeby tylko nie spadło. Dobra, jako tako to się trzyma. Z naciskiem na jako tako. Ok. Jeszcze dwie. I ostatnia.
Ok, tutaj moje piersi teraz będą sobie stygły, dodatkowo będą jeszcze obciekać, one szybko powinny ostygnąć. No i jest to wszystko. Dzięki, do następnego odcinka, cześć.